Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na warsztatach Malujbaluj malowanie krok po kroku. Dzisiaj pokażę Wam, jak namalować słoneczniki. Mieszamy sobie farbę białą z jasno-niebieską i zaczynamy malować niebo. Malujemy takimi pociągłymi ruchami od lewej do prawej strony. Niebo musi być bardzo jasno-błękitne, takie wpadające prawie w biel. I malujemy je tak mniej więcej do połowy obrazka. Kolor nie jest zmieszany dokładnie, dlatego pojawiają się na obrazku takie delikatne smugi i chmury. Teraz mieszamy sobie kolor żółty z czernią i dodajemy odrobinę zieleni. I będziemy malować trawki i łąkę. To będzie na razie podmalówka, więc ten kolor będzie taki jednolity, a potem na tym namalujemy liście, kwiaty i całą resztę obrazka. Tą zielenią wypełniamy obrazek aż do samego dołu. Tym razem pędzelek musi biec od góry do dołu, tak jak rosną rośliny. Teraz mieszamy sobie żółty, pomarańczowy, biały i odrobinę zieleni. Można też ciut czerwieni tam dodać. I zaczynamy malować stracha na wróble. Najpierw malujemy taką poprzeczną linię, to będą jego ręce i wypełniamy tym kolorem całość, tak jakbyśmy malowali jemu ubranko. Ono jest takie poszarpane, porwane, więc nie jest idealnie równe. Jeszcze tutaj poprawimy troszeczkę tą poprzeczkę i tak mniej więcej do wysokości trawy malujemy jego tułów. Teraz dokładamy jeszcze głowę i ciut ciemniejszym brązem, czyli dodając do tego jasnego brązu zieleni, malujemy kapelusz. Teraz robimy sobie troszeczkę jaśniejszy odcień i robimy włosy i brodę, tak jakbyśmy robili to ze słomy, z sianka.
Teraz taki czerwony nosek i buźka. To potem zmienimy jeszcze. To też na razie jest podmalówka, więc też tutaj tylko zaznaczamy sobie te fragmenty buzi, nosa i oczu. Jeszcze jakiś krawacik. Teraz ciemnobrązowym kolorem malujemy środki słoneczników. Tam, gdzie nam pasuje, te środeczki słoneczników sobie zaznaczamy. Jedne mniejsze, drugie większe, jedne okrągłe, inne w kształcie takiego jakby księżyca. To będą takie słoneczniki obrócone bokiem. I teraz do tego brązu dodałam troszkę żółtego i bieli. Powstał nam taki kremowy kolor i malujemy płotek. Tutaj z przodu obrazka. Na razie tylko sobie zaznaczamy, gdzie ten płotek będzie. Wykańczać go będziemy troszeczkę później. Niektóre te drewniane sztachetki są wyższe, inne niższe, bo to jest bardzo stary płot zrobiony ze starych desek. I jeszcze taką poprzeczkę tutaj namalujemy. I już mniej więcej zarys płotka jest gotowy. Jeszcze można dołożyć tutaj gdzieś troszkę tych słoneczników.
Teraz mieszając sobie kolor żółty, zielony i odrobinkę bieli, robimy taką jaśniuteńką zieleń i zaznaczamy tutaj pomiędzy tymi słonecznikami zielone liście i trawy. Ma się teraz na obrazku zrobić tak zielono-kolorowo. Tu w okolicy słoneczników, gdzieś tam na trawie, mnóstwo takich zielonych listków. Jak widzicie, robię to malutką szpachelką. Jest to najwygodniejsza metoda. Jeżeli ktoś nie ma szpachelki, oczywiście można to zrobić pędzelkiem. Ta zieleń też jest w niektórych miejscach jaśniejsza, w innych ciemniejsza. No i tak tutaj kładziemy pomiędzy tymi brązowymi kropkami te zielone liście. Teraz robimy sobie kolor żółty. Mieszamy żółty z odrobiną pomarańczowego i cieniutkim pędzelkiem zaczynamy malować listki słoneczników. I tak po kolei do wszystkich tych brązowych środeczków domalowujemy żółte płatki. Jedne będą jaśniejsze, inne ciemniejsze. Na razie się nie trzeba tym przejmować, ponieważ potem i tak będziemy to wszystko pięknie wykańczać i cieniować.
Gdy kwiatki mam mniej więcej gotowe, to pomiędzy nimi domalowujemy jeszcze więcej listków i trawek tym samym zielonym kolorem, którym malowaliśmy poprzednie. Teraz możemy jeszcze popracować troszkę nad strachem na wróble, domalować mu brodę, dać mu kilka jakichś takich jaśniejszych blików. Tutaj możemy cieniem podkreślić troszkę tą jego bródkę, krawat, jakieś takie cienie pod kapeluszem. I strach na wróble jest gotowy. Jeszcze mu tutaj można poprawić troszeczkę ubranko i zostawić go już na razie w spokoju. Teraz cieniujemy płotek. Od góry dajemy troszkę jaśniejszej farby, tam gdzie pada słoneczko, a tutaj pod spodem i z drugiej strony będzie kolor ciemniejszy, brązowy, tam gdzie jest cień. Teraz dodamy tutaj jeszcze więcej zieleni, więcej trawek i listków. Troszkę jakichś takich pomarańczowych plamek tam pomiędzy.
jakiejś ciemniejszej, jaśniejszej zieleni. I zaczynamy pracować nad płatkami, cieniując je. Dodajemy troszkę jaśniejszej, żółtej farby. Potem dodamy jeszcze pomarańczowej, tak żeby te płatki nie były takie jednolite, gładkie, żółte, tylko żeby przenikały się w nich jasne żółcienie, ciemne żółcienie i pomarańcze. Teraz jeszcze trzeba troszeczkę popracować nad tymi środeczkami. Dlatego kolorem pomarańczowym, ciemnobrązowym, zielonym, żółtym robimy w tych środeczkach takie kolorowe plamki, żeby to nie były takie brązowe placki, tylko żeby tak ładnie te kolory się w nich przenikały. Same środeczki są niemal czarne, a na obrzeżach pojawia się kolor brązowy, pomarańczowy i żółty.
Teraz znowu wracamy do listeczków i jeszcze tutaj dodajemy troszkę światła i cienia na niektórych z nich. Malujemy tak długo, aż uznamy, że te wszystkie płateczki są już gotowe. Teraz popracujemy troszkę nad cieniami. Między sztachetki płotka i pomiędzy listki dodamy troszkę bardzo, bardzo ciemnej zieleni, czyli koloru czarnego z dodatkiem farbki żółtej.
I dalej pracujemy nad obrazem, poprawiając pojedyncze płatki, listki i cienie na słonecznikach. Żeby obrazek był ciekawy i bardziej kolorowy, możemy jeszcze dodać tutaj troszeczkę białych i różowych kwiatuszków. Gdzieś w okolicach płotka i pomiędzy słonecznikami. Jeszcze bardzo jasno zieloną farbą i cieniutkim pędzelkiem dodajemy kilka drobnych, cieniutkich trawek tutaj przed płotkiem i pomiędzy kwiatuszkami. Jeszcze ostatnie wygładzanie listeczków. Możemy im te końcóweczki troszeczkę jeszcze tak wygładzić, żeby nie były takie zbyt strzępiaste.
Przy samych środkach słoneczników na listeczkach domalowujemy troszkę pomarańczowego kolorku, żeby słoneczniki miały w środku taką delikatną głębię. I jeszcze tutaj kilka jaśniejszych plamek na płatkach, na trawkach i obrazek zaraz będzie gotowy. I słoneczniki są gotowe. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Nie zapomnijcie włączyć dzwonka powiadomień, żebyście zawsze wiedzieli, kiedy zamieszczam nowy film. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!